Każdy uwielbia obserwować różne momenty z życia swoich ulubionych bohaterów kreskówek. Właśnie dlatego oglądanie Blue, jej rodziny i przyjaciół, jak radzą sobie zarówno z przeszłością, jak i przyszłością, jest niesamowicie wciągające. Weźmy na przykład Bobo Wyścig, w którym poznajemy małą i uroczą wersję Blue, kiedy ta dopiero pojawia się na świecie. Fascynujące jest zobaczyć główną bohaterkę na początku jej podróży. W końcu bez jej narodzin kreskówka w ogóle by nie istniała. Co sprawia, że ten odcinek jest jeszcze bardziej uroczy, to fakt, że możemy też zobaczyć innych bohaterów w ich dziecięcych wersjach, takich jak Coco, która chodzi do klasy z Blue, czy samego Wafla. Nie można też zapomnieć o jej sąsiadce Judo, która w pewnej chwili pełniła rolę głównej rywalki. Oglądanie, jak Blue ślini się, podczas gdy Bungie zmienia jej pieluchę, jest niezaprzeczalnie zabawne, podobnie jak scena, w której turla się w gabinecie lekarskim podczas badania. Jednak ten najbardziej rozczulający moment pojawia się, kiedy bohaterka stawia pierwsze kroki w stronę Chili. To właśnie ją najbardziej pragnie w tym momencie przytulić.
Dlaczego akurat w kuchni zaczęłam chodzić?
Nie mam bladego pojęcia.
Może chciałaś sięgnąć po coś, co kochasz?
Jednak nie tylko przeszłość w Blue jest fascynująca, jej przyszłość jest tak samo ciekawa. Dlatego zebrałem dla was wszystkie momenty z kreskówki, w której bohaterowie cofnęli się w czasie lub przenieśli się w przyszłość. Wiecie, że mała Blue nigdy nie przyszłaby na świat, gdyby Chili i Bungie nie wzięli ślubu. Tata od zawsze wiedział, że chce poślubić mamę i zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. Miało to miejsce, kiedy zobaczył dziewczynę przebraną za Shirę, biegającą z zabawkowym mieczem. Wszystko to miało miejsce przynajmniej 20 lat przed narodzinami Blue, podczas wakacji, gdy rodzina Bungiego spotkała rodzinę Chili. W uroczy sposób to właśnie mama przełamała zaklęcie, pod wpływem którego znalazł się Bungie. Stało się to, gdy Chili zwróciła mu czapkę z jego imieniem. Od tego momentu pojawiły się motyle w brzuchu u tych dwóch postaci, a Bungie nigdy nie zapomniał twarzy Chili.
Do zobaczenia.
Tak. Do zobaczenia.
Dodatkowo możemy zobaczyć dziecięce wersje wuja Radzia i Prążka, a nawet to, jak wyglądali babcia Krysia i dziadek Bob w młodości, jeszcze zanim stracił jedno ucho. A wy nie straćcie tej okazji i zostawcie subskrypcję, bo na 150 tysięcy mam przygotowany dla was świetny konkurs. Za 2000 łapek nagram odcinek o przyszłości postaci z Blue. Im szybciej wbijecie, tym szybciej go wrzucę. Jest o co walczyć. Nie można też pominąć najmłodszej bohaterki rodziny Łączków. W kreskówce widzimy nie jedną, a trzy różne wersje przyszłej Bingo. W jednym z nich jesteśmy świadkami pierwszego spotkania Bingo i Lilki, która początkowo jest nieśmiałym szczeniakiem, mającym trudności z nawiązywaniem przyjaźni. Bingo zaprasza ją do owijania wyimaginowanego sznurka wokół jej pleców, co prowadzi do radosnej zabawy. Lilka później wspomina, że od tego momentu stały się najlepszymi przyjaciółkami, co pokazuje ewolucję ich przyjaźni na przestrzeni lat.
Bingo to moja nowa przyjaciółka.
I mam wielką nadzieję, że będzie nią już zawsze.
Kiedy dorastają, widzimy je jako sześciolatki siedzące razem w klasie Blue. Później pojawiają się jako zwycięzcy projektu na targach naukowych w swojej szkole. W końcu widzimy je ponownie, prawdopodobnie jako 15- lub 16-latki, kończące szkołę z dyplomami w rękach. Co ciekawe, Bingo również się zmieniła. Na jej brzuszku pojawiła się żółta plamka, przypominająca tę, którą ma tata. Odcinki takie jak te dają nadzieję, że zobaczymy więcej bohaterów Bluey w ich starszych, a może nawet dorosłych wersjach. Dotyczy to szczególnie Ryżyka i przedstawia to Krykiet. Kluczowy moment podróży w czasie następuje na końcu, kiedy widzimy bohatera z kijem do krykieta pod pachą. Scena przenosi się do przyszłości i ukazuje stadion pełen ludzi oklaskujących psa wchodzącego na mecz. Tym psem okazuje się sam Ryżyk, który teraz gra zawodowo w krykieta, jedyną z najlepiej opłacanych dyscyplin sportowych na świecie. Co ciekawe, odcinek jest szczególnie intrygujący, ponieważ początkowo wprowadził wielu widzów w błąd. Historia zaczyna się od tego, jak Bungie opowiada historię prób pokonania Ryżyka przez dorosłych, ale wydaje się, że mówi o obecnych czasach, kiedy ten jest jeszcze dzieciakiem. To jednak nie jest do końca tak, bo po bliższym przyjrzeniu się widać, że Bungie opowiada to z perspektywy przeszłości, prawdopodobnie swoim wnukom, gdy oglądają mecz krykieta z Ryżykiem w roli głównej. W istocie cały odcinek jest podróżą w czasie od początku do końca.
Tata Lakiego rzucił piłkę z całej siły. A Ryżyk, o którym już wiedzieliśmy, że ma najlepszego cela w mieście, posłał ją
Złapałam!
prosto w ręce siostry.
Wyeliminowałaś mnie!
I o to chodzi w krykiecie, młoda.
Kilka słów ode mnie. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Spędźcie miło te dni przy rodzinnym stole, wypocznijcie i zanurzcie się w magię świąt. Znajdźcie czas dla samych siebie i też powspominajcie wasze najlepsze momenty z rodziną, tak jak robię tutaj w tym filmiku. Przecież nie ma na to lepszej okazji niż święta. Niech ten czas będzie dla Was pełen wiary, miłości, czasu z rodziną i oczywiście magiczny. Nie przejedzcie się też na Wigilii uszkami z grzybami, bo to najlepsza potrawa. Zresztą każdy wie, że nie ma lepszych świąt niż Boże Narodzenie. Tymczasem tata Chili Mort wyrasta na najzabawniejszego dziadka w Bluey. Kiedy się pojawia, dowiadujemy się, że mieszka na odludziu blisko natury. W trakcie odcinka Dziadzio widzimy Chili, która wspomina swoje dzieciństwo w tamtym miejscu. Na korzeniu drzewa wyryte jest nawet jej imię, co przypomina o czasach, kiedy była w wieku Blue. Po tym, jak dziadek i dwie wnuczki spędzają czas unikając Chili, w końcu docierają do miejsca nad jeziorem, które Mort i jego rodzina często odwiedzali wiele lat temu. Dziadek w końcu decyduje się odpocząć, a Blue i Bingo bawią się w wodzie. W tej chwili mama siedzi obok swojego ojca i wspomina dobre czasy nad jeziorem. Następnie scena zmienia się. Przenosimy się do odległej przeszłości, do tego samego miejsca, kiedy Chili była jeszcze małym szczeniakiem. Siedziała dokładnie tu, kiedy wszyscy byli jeszcze młodzi, a cały świat był inny.
Mnie też tutaj zabierałeś, kiedy byłam małym psiakiem.
Tu jest najfajniej.
To było strasznie dawno temu.
Owszem.
Ale tak jakby wczoraj.
Nie wiem jak wy, ale w odcinku Camping, gdzie pojawia się Blue z Jean-Luciem, odczułem mieszankę intensywnego szczęścia i odrobiny smutku, po których nastąpiła jeszcze większa radość. Idealnie oddano tutaj relację między bohaterką a jej nowym przyjacielem, który odwiedził Kanadę wraz z rodziną. Pomimo bariery językowej, bo Jean-Luc mówił tylko po francusku, dwa szczeniaki stworzyły niesamowity duet. Dzięki swojej pracy zespołowej udało im się złapać dzikie zwierzę, jakim jest Bungie. Jednak odcinek nabiera gorzkiego charakteru, gdy Jean-Luc uświadamia sobie, że już więcej nie zobaczy Blue. Nie mogąc tego zrozumieć z powodu bariery językowej, pełna nadziei bohaterka wraca nad strumień następnego dnia, by dowiedzieć się od mamy, że rodzina jej nowego przyjaciela wyjechała. Kiedy pyta się, czy jeszcze go zobaczą, mama sugeruje, że trudno to powiedzieć, ale przypomina jej, że świat jest magicznym miejscem. Mija czas, a roślina, którą razem zasadzili, wyrasta na duże liściaste drzewo. W końcu widzimy znacznie starszą Blue, mającą około 12 lat i siedzi pod tym samym drzewem. Nagle słyszy, jak ktoś woła jej imię.
Hello, Bluey.
To jej dawny przyjaciel Jean-Luc. Odcinek kończy się sceną, w której dwójka przyjaciół radośnie macha ogonami, ponownie zjednoczona po tylu latach.
Masz rację! Zasadźmy nasionka, aż urośnie nam ładne drzewko z owocami.
I nie mogłem powstrzymać się od radości. To była cudowna podróż w czasie. Mówiąc o jednym z zauroczeń Blue, warto wspomnieć też o kolejnym szczeniaku, kołnierzyku. Nie wiem, jakie są inne kryteria, ale pod względem urody mała wersja tego szczeniaka jest jedną z najlepszych w Bluey. Sposób, w jaki to pokazano, jest trochę smutny, ponieważ wychodzi na jaw, że kołnierzyk ma dziecięcą traumę związaną z momentem, kiedy schodził ze zjeżdżalni i nie widział swojej mamy. Myślał, że został porzucony, czuł się zagubiony i nie wiedział, co robić.
Wszystko w porządku?
Moja mama mnie zostawiła.
Nieprawda. Zjechałeś z krętej zjeżdżalni. Zobacz, stoi tam.
Kołnierzyk! Mama!
Widzisz? Oto i ona.
Dzięki temu kołnierzyk pokonuje swoją traumę i idzie do przodu. Szczerze mówiąc, myślę, że część jego życia zarówno w teraźniejszości, jak i przyszłości będzie miała wiele wspólnego z przyszłością Blue. W końcu dostaliśmy odcinek niespodzianka, a tam raczej jest wszystko jasne. Zobaczcie ten odcinek, a przekonacie się. Zresztą, tak to już jest w Bluey.